To pomęczmy temat, muszę, odpakowuję temat Nowciaxa. Co tam się działo między wami? Jak to wyglądało? Co tam jest kręcone?
No właśnie tutaj muszę zasmucić wszystkie shipujące yy, konta.
Ale jest taki ship, nie, nie możesz tego zrobić. Nie możesz tego zrobić. Za mocny ship jest zrobiony.
Ale no niestety, no ja i Nowciax to jesteśmy ziomeczki.
Na mały paluszek?
Serio, na mały paluszek. Był, mogę wam powiedzieć.
Wiesz, że usycha jak się kłamie?
Wiem, ale mogę wam powiedzieć, że był jakiś tam moment, gdzie my się bardziej spotykaliśmy, że tak powiem.
Macie ją jak coś.
Wiesz, spędzaliśmy więcej czasu ze sobą, ale uznaliśmy po prostu ostatnio, że lepiej być po prostu ziomkami, że się super dogadujemy jako przyjaciele i, i tyle.
Ustaliliście ostatnio, czyli wcześniej przed ustaleniami mogło coś być.
Powiedziałam, powiedziałam, że spędzaliśmy więcej czasu ze sobą, ale to nie było nigdy nic, tak, nic takiego.
Okej.
No.
Myślę, że widzowie sobie będą już sami odpowiadać.
Myślę, że widzowie tutaj będą zasmuceni. <laughs>
No, zobaczymy. Mi się wydaje, że wiesz, fanfiki i tak nie przestaną być pisane jednak.
No, pewnie tak.
Wiesz jak, wiesz jak to.
Nie, ale powiem ci, że jeżeli chodzi o sferę jakąś uczuciową czy coś, to no ja nie, ja nie jestem gotowa jakby nadal.
A, a jakieś fity w inną stronę?
Mm, nie, chyba nie.
W stronę w ekipie? Albo kogoś spoza ekipy, kogo poznałeś będąc w ekipie.
Ale, ale że co, że ja do kogoś?
No?
No właśnie nie, właśnie to jest, to jest przerąbane, w sensie powiem ci, że y, ja sama się nie, nie czuję na razie gotowa na jakieś związki.
Nic? O nie.
Wiadomo, że jakby się ktoś trafił, który mi podpasuje, będzie fajny i w ogóle to mi się może odmienić, ale ja na ten moment mam dość związków po prostu, <laughs> jakby i to nie, nie właśnie to nie, to nie chodzi w ogóle o, o Mikołaja czy, czy coś, yy, tylko ja od początku swojego życia nastoletniego byłam w związku, naprawdę, ja byłam w trzech związkach, jeden, który trwał przez trzy miesiące, potem pół roku byłam sama, w wieku trzynastu czternastu lat byłam z chłopakiem przez trzy lata i ja po miesiącu dwóch byłam z Mikołajem przez cztery lata i jestem teraz tutaj i to jest, to jest mój najdłuższy okres bycia singlem na razie i powiem, powiem ci, że jest, jest okej, jest okej.
O nie, to już, o nie, ale to źle brzmi teraz. Wow. Cieszysz się tym? Jest dobrze.
Wiadomo, że są takie chwile, że no by się chciało z kimś obejrzeć tego Netflixa, coś by się chciało przytulić i w ogóle, ale nie, no jest ogólnie w porządku.
Jest gituwa. No dobra, to ile takiej wolności sobie dajesz jeszcze? Rok, dwa, trzy?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Nie wiem, serio, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, bo o Jezu, nie, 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 nie.
Może dziesięć? Kiedy dzieci? <laughs>
Ja akurat, jeżeli chodzi o dzieci, śluby, to, yy, to jestem trochę, trochę inna niż wszystkie dziewczyny z, z ekipy i raczej mnie przerażają takie rzeczy i, i raczej o tak nie myślę o tym.